Crossy Road. Już nie taka nowa gra, która wyszła z jakieś może cztery lata temu. A ja dzisiaj sprawdzę, jaki dostanę drop. Siema, tutaj Król Banan i zapraszam Was do oglądania. Skinów, jak widzicie, już trochę tu mam. Tutaj jest sześć, osiem, dziewięć. cztery razy dwa to jest osiem. Mm, dobra. Mm, dzisiaj przetestujemy sobie, jakiego dropa dostaniemy. Mm, mamy tutaj siedem razy można zakręcić, ponieważ mamy akurat siedemset coinów. <gasps> Pingwin. Jest taka zasada, jak wypadną chociaż dwa, nie, trzy mega fajne postacie, to nie odinstalowuję tej gry, ale nie będzie to żadna strata, jak odinstaluję, ponieważ wtedy pojawi się seria z Clash Royale. Więc... Mm, oj, sorry, sorry, sorry. Mm, tutaj jedziemy dalej. Mm, na pewno nie jest to ostatni odcinek z Crossy Road, ale... Aha. Okej. Nie cieszę się zbytnio, bo już taką owcę miałem. Mm, będą jeszcze co najmniej dwa odcinki. Co? Ty. Aha, księżycowy ser. No przecież księżyc jest zrobiony z sera. Każdy to wie. Tygrys. Jeszcze jeden i nie odinstaluję. Zostały nam jeszcze trzy dropy. Serio. Naprawdę, ja już się tego boję. Zebra. Eee. Tak se. Dobra, przedostatni drop. Dawajcie. Co to jest? Piper. Aha. To mi trochę przypomina postać z Brawl Stars. W sensie nazwą. Bo jest Piper Sniper. Co? Co? Aha. Szkolna uczennica. No nic. Zagramy sobie wszystkimi tymi, co mam teraz. Aha. Co to jest? Yy, bla, bla, bla. Nie chcę tego. Yy, teraz zagramy sobie kolejnym tym skinem, czyli Piper. Mm-hmm.
Dawaj gdzieś do wejściu. Dobra. Jedziemy z tym koksem. Dobrze, że tu żadnych takich tych nie ma. Aha, okej. Zebra. To jest jeden z takich... Ło, nie no, ale za mapę szanuję, naprawdę. Ej, tu... Krokodyl to był? Co? Ej, nie no. Serio, ja chcę to jeszcze raz zobaczyć. Jak staniesz na krokodyla, to on cię zje. Serio? Dodatkowe zagrożenie jest? Ej, nie no, takie coś mi się podoba w tym. Serio, zebra otrzymuje... Wow. Zebra ode mnie otrzymuje takie mocne sześć na dziesięć. Bo naprawdę tekstury, jak się nią tutaj gra, naprawdę to jest świetnie zrobione. Aj. Dobra. Teraz pora zagrać jednymi z lepszych skinów, czyli tygrysem. Yy, przy tygrysie tak tak normalnie. Mhm. Jezu. Sorry, zacięcie reklamy były. Dobra, teraz ostatnia gra tygrysem. Musi się udać. Chcę chociaż tygrysem lub pingwinem pobić swój rekord. A nie pamiętam, ile wynosi mój rekord. A tak serio. Słuchajcie, prawie pobiłem mój rekord, brakowało mi siedmiu. Ajajaj. Dobra, znowu reklamy. No i przez przypadek odpaliłem grę. Co? Orzeł porwał tygrysa? Co? Dobra, trochę nielogiczne to. No ale dalej. Monchis. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Wow. Ej, nie no. Szacunek. Yo. O, ale to jest zarąbiste. Ja w Monchisie jestem zakochana. Dobra.
Nie, pingwinka zostawmy sobie na koniec. Teraz owieczka. Ja pamiętam mm, taką owieczkę, byłem raz na obozie klasowym i była taka owieczka Minecraft Mekambeszon, tak ją nazwaliśmy. Mm, bo jedni nazywali ją Baranek Szon, drugi Mekambe, mm, a trzeci mm, nazywali ją właśnie ten Minecraft. Także Minecraft Mekambeszon, pozdrawiam cię. A teraz przechodzimy do najlepszego. Kurde. Czyli przechodzimy do pingwinka. Dlaczego tu są owce? Nie wiem. Nie pytajcie mnie. Wow, wow, wow. Ajajaj, na trzydziestu dwóch zginąłem. No więc tak, ja już będę się z wami żegnał. Miło było was spotkać. Teraz odcinki za często pojawić się nie będą, bo kolejna klasa, dwa razy więcej obowiązków, dwa razy mniej czasu na nagrywanie. Więc teraz już się żegnamy i elo.